Witajcie najserdeczniej. Dzisiaj wasz ulubiony dzień, kiedy tu na naszym kanale pojawia się nowa medytacja. Skoro pojawia się nowa medytacja, to jest piątek, to za moment będzie już ta medytacja, którą zapowiadam od kilku dni, kiedy będziesz mógł wysłać swoją intencję. Mówiliśmy już o tym, że intencje dobrze formułowane, stosowane i wysyłane czynią cuda. Jeżeli to dla Ciebie temat nowy, to odsyłam do ostatniej pogaduchy, gdzie wyjaśniam, jak tworzyć intencje. Żeby znaleźć tę pogaduchę, wystarczy wpisać tu na YouTubie Emporio Life hashtag 223. Ważne, żeby intencje formułować świadomie i jasno, aby nie były one samospełniającym się przypadkowym scenariuszem. Sposób wyrażania intencji jest bardzo istotny. Intencja musi być krótka, wyrażana konkretnie i rzeczowo, bez zbędnego kombinowania. A potem to już tylko należy być reżyserem budującym ten film spełnienia, tą scenkę, kiedy jesteś szczęśliwy po spełnieniu się intencji. Niech to będzie jak w amerykańskim filmie. Film z happy endem. Zapraszam do tej naszej przestrzeni życzliwości, wdzięczności, spełnienia intencji i radości. Za chwilę medytacja. Medytacja z wysyłaniem intencji. Znajdź w sobie gotowość, by być dla siebie dobrym. Poszukaj wygodnej przestrzeni, w której nic i nikt nie będzie cię rozpraszał i zacznijmy. Połóż się lub usiądź wygodnie. Niech będzie ci po prostu jak najlepiej, jak najwygodniej. Możemy zaczynać?
Leżysz bądź siedzisz wygodnie. Weź spokojny, nieco głębszy wdech. Zamknij powoli oczy. Jak się czujesz? Co dzieje się w twoim sercu? Co dzieje się w twoim ciele? Czy występują tam jakieś napięcia? Czy twoje ciało może jest już rozluźnione? Jeżeli odczuwasz jakiekolwiek napięcie, to zaraz temu zaradzimy. A jaki jest twój oddech? Po prostu go poczuj. Potowarzysz jemu. Sprawdź, dokąd wędruje. Poczuj swój oddech w gardle, klatce piersiowej, płucach. Zauważ, jak wchodzi za przeponę. Poczuj, jak delikatnie oczyszcza twoje ciało ze stresu i emocji całego dnia. Z każdym swobodnym oddechem czujesz się coraz bardziej odprężony. Wdech, wdychasz spokój. Wydech, czujesz, jak się odprężasz. Wykonaj kilka takich wdechów i wydechów, a ja w tym czasie będę liczyła od 10 do 1. Pamiętaj, wdech, wdychasz spokój, wydech, czujesz, jak się odprężasz. Ja liczę od 10 do 1. Z każdą cyfrą będziesz coraz bardziej odprężony. Z każdą cyfrą będziesz się coraz bardziej wypełniać spokojem i czystą energią. Z każdym wdechem i z każdą cyfrą będziesz wypełniał się coraz większym spokojem. Leżysz wygodnie, słuchasz mojego głosu. Z oddali dochodzi do ciebie muzyka.
Ja liczę, a ty miarowo i spokojnie oddychasz. Wdech, wpuszczasz spokój. Wydech, opuszczają cię trudy dnia i niechciane energie i uczucia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Przepełnia cię spokój. Opuszczają cię wszelkie napięcia i stresy. Robisz wdech. Zatrzymaj go na moment. Razem z energią życzliwości dla samego siebie. Wydech. Pozbywasz się napięć. Pozwalasz, by spokój wypełnił całe twoje ciało. Dalej oddychasz spokojnie w sposób niczym niewymuszony. Robiąc wdech, wyobrażaj sobie, jak napływa szczęście, radość i spokój. Wydychając, pozbywasz się wszystkiego, czego nie akceptujesz. Rób to w swoim tempie. Leżysz spokojnie, w komfortowej dla siebie pozycji. Odpoczywasz. Słuchasz mojego głosu i muzyki w tle. Odpuszczasz wszystko, co ci przeszkadza. Cały czas miarowo oddychasz i czujesz, jak schodzi z twojego ciała, z twojego serca i duszy cały trud dnia. Czujesz, jak stopniowo zaczynasz coraz bardziej się rozluźniać.
I jak przygotowujesz się na to, by Twoja intencja się szybko zamanifestowała. Połóż proszę swoją dłoń na sercu. A teraz przypomnij sobie swoją intencję. Przypomniałeś sobie? Umieść ją pod dłonią na sercu. Co to jest? Co pragniesz zamanifestować w swoim życiu? Przypominasz sobie swoją intencję. Czujesz swoją upragnioną intencję pod dłonią na sercu. Staje ci się jeszcze bardziej bliska w ten sposób. I teraz ujrzyj, jak swobodnie, szczęśliwie i na luzie ją osiągasz. Widzisz skutek. Widzisz skutek wysłanej intencji. Poświęcasz teraz czas wyłącznie na to, by zobaczyć ten skutek. Widzisz, jak cieszysz się ze spełnienia tej intencji. Zobacz, co się dzieje, gdy osiągasz skutek po wysłaniu swojej intencji. Zobacz, jak się cieszysz. I zobacz, jak wyglądasz. Zobacz, gdzie jesteś. Może z kimś jesteś. A może gra tam jakaś muzyka? Jak wygląda to miejsce? Może dochodzą do ciebie jakieś zapachy? A może ktoś tam jest i usłysz, co do ciebie mówi. Może ktoś ci czegoś gratuluje. Poświęć temu wydarzeniu spełnienia intencji czas. Niech to będzie radosny film spełnienia z happy endem.
Nie tylko to zobacz, ale i poczuj to. Niech wszystkie zmysły wezmą w tym udział. Im więcej szczegółów, im lepiej i radośniej pracuje Twoja wyobraźnia. Im lepiej to czujesz, co się stało, tym szybciej się zmaterializuje. Weź w tym cudownym stanie jeden pogłębiony wdech i wypełnij nim całe swoje ciało. Bez względu na to, co się wydarzyło w ciągu ostatnich godzin przed wysłaniem intencji, jest to już za tobą. To należy do przeszłości. Teraz widzisz nową, szczęśliwą przyszłość po wysłaniu tej intencji. Dla pewności, że się ona niedługo zamanifestuje, wyślij tę samą intencję ponownie. Odetchnij i zobacz, jak się spełnia. Wysłałeś intencję jeszcze raz? To wyślij, wyślij w szczęśliwe pole kwantowe. I wyświetl ponownie ten film spełnienia sprzed chwili. Masz teraz na to czas. Może chcesz ten film jeszcze uzupełnić o jakieś szczegóły? Widzisz, jak osiągnąłeś ten skutek? Ten skutek, który wyprzedza przyczynę? Widzisz, jak zmaterializowało się to, co wysłałeś w przestrzeń kwantową? Widzisz siebie w tej nowej sytuacji. Jesteś spełniony, zadowolony, szczęśliwy. Oglądaj jeszcze przez chwilę ten film.
Rozkoszuj się nim. Widzisz się? Jesteś szczęśliwy. Co czujesz? Zapamiętaj to uczucie. W jakim to się dzieje otoczeniu? Kto ci towarzyszy? Czujesz jakieś zapachy? Słyszysz jakąś muzykę? Wzbogać tę scenkę o maksymalnie dużo elementów i szczegółów. Teraz powoli kończysz ponowne wyświetlanie tego filmu. Na końcowym kadrze zobacz napis Happy End. Szczęśliwe zakończenie. Otul ten napis mgiełką, taką lekką mgiełką w swoim ulubionym kolorze i poczuj. Wyobraź sobie, jak dobrze funkcjonujesz, jaki jesteś szczęśliwy, zadowolony i radosny. Nadal leżysz bądź siedzisz wygodnie, słuchasz mojego głosu. Dochodzi do ciebie miła, relaksująca muzyka. Skup się jeszcze raz na swoim oddechu. Wdechy cię wzmacniają, a wydechy oczyszczają. Serce i ciało znalazły upragniony spokój. Odpoczywasz. I teraz, w tym relaksie, podziękuj za spełnienie się Twojej przed chwilą dwukrotnie wysłanej intencji. Podziękuj życiu. Podziękuj przestrzeni kwantowej. Podziękuj sobie. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Powoli wsłuchuj się w spokojny rytm swojego serca i z wdzięcznością myśl o tym, że twoja intencja się spełniła. Odpoczywasz z relaksującymi wizjami spełnienia się twojej intencji. Wiesz, że w dzień i w nocy wszystko ci sprzyja. Wszystko dzieje się po coś. Jesteś częścią wszechświata i nigdy nie jesteś sam. Mówisz w duchu: dziękuję za kolejny prezent od życia. Dziękuję za kolejny dzień. Z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej i lepiej. Wszyscy w tym życiu szukamy szczęścia i miłości. I dlatego teraz wybaczasz sobie wszystkie potknięcia. Mówisz: wszystko robię najlepiej, jak potrafię. A teraz powtarzaj za mną, bądź uznaj mój głos za swój. Wybaczam też innym. Oni również znajdują się na swojej ścieżce rozwoju i poszukiwań. Cieszę się wizją spełnionej intencji. Wszystko jest dobrze. Oddycham spokojnie i głęboko. Z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej i lepiej. A w dzień i w nocy wszystko mi sprzyja. Każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej i lepiej. Ja jestem. Jestem kimś wyjątkowym. Jestem szczęśliwy. Jestem zdrowy. Żyję dostatnio. I wszyscy mnie kochają.
Teraz proszę zostań ze swoim oddechem, swoimi odczuciami, ze swoim szczęśliwym filmem i być może z którymś zdaniem, które przed chwilą dotarło do Twojego serca. Ciesz się wizją Twojej spełnionej intencji. Pobądź w ciszy, wsłuchując się w bicie swojego serca. Daj sobie jeszcze chwilę, nigdy dosyć wyciszenia. Daj sobie chwilę po prostu na bycie. Nie musisz być teraz gdzie indziej. Tu jesteś bezpieczny i to tu właśnie teraz potrzebujesz być. Twoja intencja jest piękna. Przeżywaj tę radość spełnienia. Wszystko inne poczeka. A ty zatrzymaj się. Wdychasz spokój. Zatrzymaj go. Wypuść ewentualne wątpliwości. Jest dobrze. Twoje myśli ogarnia cisza. Zatrzymaj ją. Całego ciebie ogarnia wdzięczność. Pozostałe uczucia odpuszczasz. Jeżeli chcesz spać, to dobranoc. Gdybyś jednak miał potrzebę wrócić do tu i teraz, to policz proszę samodzielnie od 1 do 5. Od 1 do 5 i na dowód powrotu pstryknij energicznie palcami. I niech nam się darzy. Amen.